Invenio Pro, czyli detektor z możliwością obrazowania. Możecie obejrzeć wiele filmów na tym kanale, na liście Nokta Makro i zapoznać się z tym urządzeniem. Natomiast chyba jest też inna możliwość spojrzenia na to urządzenie. To jest urządzenie czysto biznesowe, czyli zarobkowe. Dlaczego zarobkowe? Dlatego, że dzięki temu urządzeniu można z powodzeniem realizować jakieś różne przedsięwzięcia. Do kogo to urządzenie jest skierowane? Na pewno nie do zwykłych poszukiwaczy, chyba że ktoś szuka depozytów i chciałby po prostu mieć jakiś wgląd w, z czego ten depozyt jest złożony, jaki to jest rodzaj przewodnika, na jakiej głębokości, jaki ma kształt. Ta wizualizacja to ułatwia, ale ona też wymaga pewnego czasu. Moim zdaniem to urządzenie jest przeznaczone dla osób, które potrzebują dokumentacji, czyli archeologów, czyli ludzi, którzy prowadzą jakieś badania, czy ludzi, którzy zajmują się budownictwem bezpośrednio, to do nich jest skierowane to urządzenie, dlatego że można za pomocą tego urządzenia opracować jakieś miejsce, opracować jakieś stanowisko i dokonać po prostu analizy terenu i przedstawić to w postaci materiałów. Jak widzieliście z jednym z filmów, myśmy dla Urzędu Miasta Warszawy sprawdzali puste przestrzenie. To urządzenie jest zwykłym detektorem z możliwością obrazowania, czyli też jeżeli będzie jakaś jama, jakaś piwnica, to urządzenie to pokaże. W wersji Pro jest duża sonda, więc łatwiej jest sięgać głęboko. Osiągi, jeśli chodzi o te urządzenia z serii Invenio, to są takie jak zwykłych wykrywaczy V L F, to nie jest jakieś piekielnie głębokie urządzenie. Natomiast ta opcja obrazowania jest bardzo precyzyjna. Jeżeli będziemy mieli na przykład obok siebie monetę i stary miecz, to będziemy mieli kształt monety, kształt miecza i będziemy mieli w postaci I D numerycznego i koloru na tym wykresie, poza kształtem, zaznaczone, z czego wykonany jest dany przewodnik. Dla archeologów to są rzeczy bezcenne. Dlaczego? Dlatego, dlaczego bezcenne? Dlatego, że bez ingerencji mogą opracować dany teren, prawda? Bez żadnych wykopalisk, bez ingerencji w ziemię są w stanie opracować jakieś rzeczy, dostając przybliżone wymiary, czyli już wiedzą, że, że na przykład to będzie miecz albo jakiś przedmiot podłużny, bo to obrazowanie nie jest doskonałe, ale jest naprawdę niezłe. I dzięki temu mają już jakieś dodatkowe wiadomości i na tej podstawie można podjąć decyzję o dalszych pracach. Czy będziemy ingerować w dany ten teren, czy nie będziemy ingerować, to jest bardzo duża, yy, duża podpowiedź. Po prostu. Co jeszcze? Co jeszcze można zrobić z takim urządzeniem? Tak jak powiedziałem, można szukać pustych przestrzeni piwnic, yy, można opracowywać jakieś rzeczy. Czy jeżeli wiemy, że coś leży w ziemi, to możemy opracować takie miejsce. Ktoś się ostatnio pytał, czy to się nadaje do niewypałów, prawda, do niewybuchów. Moim zdaniem ze względu na czas poświęcony w obrazowanie nie nadaje się. Można stworzyć jakąś mapę, jakiś przedmiot na danej działce, na przykład studzienek kanalizacyjnych, czy tego typu rzeczy. Natomiast jeżeli mamy Bardzo dużą ilość niewypałów, powinniśmy mieć dużo takich urządzeń. To jest pracochłonne, czasochłonne, wymaga pewnej wiedzy, pewnego doświadczenia, później opracowywania tych danych. Dane, które dostajemy w plikach graficznych, później można w najnormalniejszy sposób opracować, czyli przedstawić w jakiejś formie graficznej z jakimś opisem i pokazać osobie, która będzie analizowała te dane. Jest to bardzo ciekawa oferta. Moim zdaniem to jest jednak urządzenie biznesowe, które nadaje się do pewnych jakby zadań i do zarobkowego po prostu wykorzystania. Podsumowując, narzędzie do pracy, do badań, do badań archeologicznych myślę, że chyba najszersze ma zastosowanie, do poszukiwania depozytów, do opisywania starych nieruchomości, do poszukiwania piwnic, jakichś kanałów, do tego typu rzeczy to chyba się najbardziej, najsensowniej nadaje po prostu. Natomiast dla takich amatorskich zastosowań polecałbym jednak zwykły wykrywacz. Pamiętajmy o cenie. Zestaw Pro różni się dodatkową sondą, bateriami, jest bardziej dopracowanym rozwiązaniem, no i ma do wyboru trzy częstotliwości pracy. To się przydaje jednak specyficznie do szukania odpowiednich rodzajów przewodników, czyli metali, no i też do ominięcia pewnych zakłóceń, które je ma i które możemy dostać. W związku z tym wybierałbym wersję Pro, jeśli jest to możliwe. Co więcej, możecie dostać na takie urządzenie dotacje. Możecie wykorzystać je zarobkowo albo też przy jakichś opracowaniach. Także tutaj szereg możliwości tak naprawdę jest olbrzymi. Zresztą dodam Wam ciekawą informację, jeśli odnośnie zastosowania detektorów w dziwny sposób, mianowicie można wykorzystać na przykład detektor, o czym się ostatnio dowiedziałem, współpracując z konserwatorem zabytków, do na przykład do badania rzeźb, które powstały i które były naprawiane różnymi metodami, żeby sprawdzić, jaki rodzaj na przykład wewnętrznych metali użyto do naprawy danych figur, po prostu danych rzeźb. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o blogu na omnitron kropka p l i do usłyszenia.